Cześć, witam. Jestem dzisiaj na rybkach na rzece Bug, tutaj w miejscowości Gnojno. Na zakręcie, zobaczcie. Brania są na dwie wędki naraz. Cały czas coś skupię. No. Ludzi jest sporo. Jak na czwartek. O, jest branie, dobra, idę, będę zacinał. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć młodych i dwa starsze. O, ja tu łabędzie oglądam, a tu branie jest. Na razie zacinam. A tak wyglądało moje miejsce, moje łowisko. O, tam zarzucałem tutaj. No, to jest płytko generalnie, tam jest dopiero w nurcie, jest trochę głębiej. Tak to wygląda. Także byłem tutaj pierwszy raz, spodobało mi się. A tam jest ta wieża widokowa. No pa, na razie.